Jedną. Hej, cześć, witajcie w czwartym odcinku Terraria Poradnik. W tym odcinku, tak jak obiecaliśmy, jak zacząć grę w Terrarię. Coś dla was. Dla nowych graczy oczywiście. A więc tak, toporkiem klikając na lewym przyciskiem myszki na sam dół tego drzewa, trzymamy i dostajemy drzewo. Z drzewa robimy crafting table, czyli workbench. W workbenchu robimy różne przedmioty. Ała, ała, obrywam. Jeśli posiadacie, tak samo jest z kilofem. Kopiecie kobla, stone'a, przy was szybko wykopię, jednocześnie mówiąc. Tak. Może Skadryl proponuj, co... No. No właśnie, najgorszy set, czyli zbroja jest z copper coina, następna jest z iron, z irona. Oj, z copper ore, no z coppera, no. <laughs> Następny jest silverowy. Następny jest, nie, copper, iron, silver, złoty chyba. Dalej nie pamiętam, nie chce mi się wymieniać. Ale tak by wyglądały wasze początki. Klikając shift możemy, no, klikając lewy shift możemy wybrać szybko pochodnie. Ja nie mam pochodni, ale zaraz zrobię. I robimy nasz piecyk. Chyba że, no, piecyk. Stawiamy piecyk. Tutaj nie mogę. Na przykład tutaj. I przetapiamy nasze rzeczy typu copper, iron, copper, iron i silver i w ogóle wszystko w nim przetapiamy. Wszystko, co tylko się da. Każdą rudę. Posiadając 5 sztabek żelaza, robimy kowadło. W kowadle robimy zbroję chyba itp.
I w kowadle ogólnie dużo wykowamy większość rzeczy. No i to by było na tyle, jak zacząć. Jeszcze raz lewym stawiamy, prawym wyrzucamy lub coś. I to byłoby chyba na tyle, prawda? I co w następnym odcinku, Skadryl? Z NPC-ami to będziemy musieli trochę bardziej popracować, więc może jutro. O, Mega Shark. Mam Mega Sharka. On jest potrzebny na trybie hardcore. Gdzie jest guide? Trzymaj swojego Mega Sharka. Gdzie jest guide? A, guide nam pokazuje... Nie ma guide'a. On nam pokazuje, jak coś skraftować. No. Jakby ktoś czegoś nie wiedział. Na przykład dostałby coś, ale nie wiedziałby, do czego to służy. To wtedy klikacie na guide'a GUID prawym i wkładacie mu tam rzecz, z której nie wiecie, co się robi. Nam akurat gdzieś przepadł. Zabiję go, to się wyrespi. Czekaj, którym się go zabijało? A nieważne. Tak. W następnym odcinku może coś... Latające wyspy? Ej, Skadryl. Dobra, w następnym odcinku Mega Shark. Także komentujcie, subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco. I mam nadzieję, że Wam pomogliśmy zacząć grę w Terrarię. Także cześć!